Witam serdecznie towarzystwo sympatycznych koneserów skrzynek. Moi drodzy, nie zwalniamy tempa i mam nadzieję, że ten odcinek będzie również, a nawet mam nadzieję lepszy od poprzedniego. To wszystko na stronie C S G O Skins, moi drodzy, z kodem T O M. Dokładnie tak, macie dwa złote dziesięć groszy na start, dziesięć procent więcej do depozytu. No i standardowo bardzo fajne metody płatności typu doładowanie skinami, czy również Blik. Serdecznie polecam. I przypominam, że strona jest od osiemnastego roku życia. Jeszcze tutaj napomnę wam, że został chyba ostatni dzień. Nie, kurczę, będzie pierwszy czerwiec. Będzie pierwszy czerwiec, więc moi drodzy, na Discordzie trwa właśnie giveaway. Macie ostatni dzień teraz, jak wychodzi ten odcinek. Dla osób, które działają z moim kodem, do zdobycia jest Kukri Slaughter. Jedyne, co trzeba zrobić, to wkleić sobie screena tutaj w weryfikacji, tak jak to robią różni ludzie, że działacie z moim kodem, a więc odsyłam wam link w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem, więc serdecznie tam zapraszam, ktokolwiek korzystał w maju. Tak to wygląda. Przejdziemy jeszcze do rozdawania prezentów. Wrzuciłem przed chwilą wam Bowli Autotronic. Na ten moment mamy cztery, ale nie martwcie się, w kolejnym odcinku dorzucimy. W tym macie kosę. I co? Przejdziemy sobie na dół. Dostałem lekki ochrzan od was, żeby na tą spektrę, żeby ją po prostu osrać. A więc wracamy do breakoutu, chociaż ja już tak co miało oddać, to wydaje mi się oddało. Zróbmy sobie jeszcze raz tutaj kilka y, otworzeń na, naszym, na naszym breakoucie. No i kurwa, widzisz? Mówiłem, że już jest tutaj studnia wydoj... O, studnia jest pusta, słuchajcie. Moim... O! Uwaga! Jak będzie dobra, dobry, dobry butterfly, jakiś slaughter, vanilla. O kurwa, Crimson Web to jest... To jest Factory New. Ja pierdolę, to jest chyba najlepszy traf aktualnie. No tak. Słuchajcie, o tej studni zapomnijcie w ogóle. Bardzo jestem zaskoczony tą skrzynią Breakout. Jednak... Jednak widzów trzeba się słuchać, tak, dokładnie tak. Skrzynia oddała, to oznacza, że będą zajebiste bitewki. Dołączymy tutaj ziomusia, który akurat ma bitwę na rozgrzewkę. O, player dwa. Szkoda, że... Szkoda, że w takim słabym stanie, no ale o, ogrywamy ziomusia, ogrywamy. A więc bitwa rozgrzana, więc lecimy tutaj z tymi skrzyniami eventowymi, eventowymi. Jak wiemy, te M V P case, te nowe skrzynki kompletnie nie oddały, więc ja je sobie ominę. Rzucimy sobie tutaj możliwość na Haula i Autotronic. Zróbmy. Tak jest. Tak to wygląda. dziesięć skrzyń. Do zdobycia Ultrafiolet, Skeleton. Proszę bardzo. Yy, nie wiem, czy każdy widział mój nowy setup.
Marble Fade'y. Bardzo kolorowo. Nie gejowo, ale tak ze smakiem. U mnie. Motylek i rękawice. Dobra, co my tu mamy? Dupa. To słuchajcie, co miało oddać, to już tam pewnie oddało na breakoucie, więc to już tylko będzie yy, taki, wiecie, zabijacz czasowy. Pięć hauli bym poprosił teraz. No. No to jest jeden, to jeszcze może kilka poleci. <laughs> No kurde. Standardowo, bo Tisamu musi nas naruchać. Uwaga, bo tu jeszcze jest szansa. Wyruchać szympansa, no niestety. No ale haulik poleciał. Nie dla nas, bo my już my już, już się troszkę nachapaliśmy. Moi drodzy, polecam serdecznie również stronę Pirateswap, gdzie możecie wymienić swoje stare, niechciane skiny na coś kompletnie nowego. Proces polega bardzo łatwo. Moi drodzy, logujemy się przez Steama, wybieramy skiny, które nam już się znudziły. No i moi drodzy, z prawej strony wybieramy te, które nam się podobają. Macie szeroki asortyment, bardzo niską prowizję. Proces wymiany jest bardzo łatwy i szybki. Oczywiście wysyłamy nasze niechciane skiny i chwilę później otrzymujemy ofertę zwrotną z skinem, który wybraliśmy. Macie również przeróżne metody płatności od Blika po PayPal oraz gift cardy. Serdecznie polecam. Gdyby wam zabrakło funduszy, to kod TOM służy pomocą, albowiem z tym kodem macie aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Serdecznie polecam. Sprawdźcie sobie link w opisie filmu. Dajmy sobie in-game leadera case'a. Tutaj chyba Sapphire leci z tego co pamiętam. Owl case'ik. Wiem, że przed chwilą poleciał, ale zróbmy go jeszcze raz. Let's go. Talon Sapphire. Również bardzo fajny skinek. Amphibiusy. Field tested. No jeszcze nie ma tragedii. Słuchajcie, kto jest y, I'm the best. Y, we are back. Y, wracamy do tego. Ostatnie odcinki słabiutko. A teraz, kurczę, powrót. No nie ma szans, słuchajcie, bitwa już się zwróciła. No. Tak jest. Wiara czyni cuda, pamiętajcie. Nadzieja umiera ostatnia. Jak wierzycie, to... Yy... O proszę. Ej, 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 ej. Bo jak on wyjebie haula? Dobra, jest git. Good, good. No, proficik zacny bym powiedział, a więc to sobie ląduje do naszego E Q. I tutaj... O nie. Zrobimy sobie jeszcze jedną bitwę, słuchajcie. Damy sobie skrzynkę elegancik. Rzućmy sobie tutaj skrzynką Beast, tam widzę Dragon Lorkę. I pierdolniemy sobie Scarletta case'a. Łe! Kurwa, coś... Ty, coś mnie tutaj... Za dużo, za dużo, za... To już za...
Nie wiem, czy mnie nie poniosło, wiecie? Za bardzo się rozpędziłem i tym Scarletem. Wiem, że tam Ruby leci. I właśnie. I właśnie, chuj do dupy. Człowiek już myślał o niedzieli, a... Yy, jakieś takie przysłowie było coś. O kogucie, co myślał o niedzieli. Nie, no to już jest... Tu musiałby naprawdę... O, dobra. Popatrzmy tylko, bo to już jest w ogóle szkoda śliny na to. Na tą bitwę. O, tutaj nic nie wyrzeźbimy niestety już. Chyba że tutaj jakiś Ruby poleci, uwaga! Kurwa, chciałem tak pod chuja zagrać, ale no niestety, nie tym razem. Not this time. Dobra, moi drodzy, napykaliśmy jeszcze, a zróbmy sobie jeszcze jedną bitwę, ale zróbmy trzy emeraldy, szaret, prywatna, let's go. jeden procent. No, jak sypnie, to powiem wam tak, X D będzie. Co to za fiutek? Sticker salut. Oho. Emerald, ale to jest, kurczę, Huntsman. I? Dupa blada. Mm, słabiutko. Nie fajnie. Nieładnie. Nieciekawie. Słuchajcie, nabiliśmy trochę, nabiliśmy trochę punktów tutaj eventowych w Champions League. Możecie sobie użyć tutaj na uszczel skina. Proszę bardzo. Do wyboru macie trzy takie targety. W każdym jest inny skin. Albo standardowo u naszego ziomusia, co wymienia punkty na również spoko skin. Wydaje mi się, że możemy jeszcze spróbować, no niechętnie, bo te nowe skrzynie tutaj, nowe skrzynie takie piłkarskie, bym powiedział, zbytnio mi nie leżały, ale zróbmy sobie pięć sześć M V P case i zróbmy na trzech. Niech to będzie ostatnia bitwa, zobaczymy. Co tam fakt... A, Case Hardened leciał. Case Hardened. No, ale ten karambit mi się zbytnio nie podoba, chyba że w Blue Gemie jedynie. I co my tu będziemy mieć? Prince również chyba widziałem leci. Factory New, to by było na tyle z tych bitew, słuchajcie. Gdyby ktoś chciał sobie otworzyć skrzynkę, to pamiętajcie o kodzie T O M dla osób pełnoletnich. A, jeszcze podbił mu. O, o, to było blisko. No niestety, niestety. Standardowo jeszcze macie darmową skrzynkę z moim kodem. Wystarczy się zalogować tutaj na stronce. Co nam dropnie? O proszę, jakiś niebieski skinek. Ciekawość.
sześćdziesiąt groszy. Wow. Jak co odcinek wybieramy osobę, która zgarnia skin. Zawsze coś dla was mam, a więc z komentarzy zgarnia... Łe, wróć! Proszę werble! Zgarnia skin. Ta osoba Picha pięć jeden dwa osiem. Mam nadzieję, że trade oferta w swoim opisie yy, na YouTubie jest, żeby wysłać ci skin. Natomiast w tym odcinku do zgarnięcia będzie, słuchajcie, co wam tutaj możemy zaproponować. Man of War. Proszę bardzo, akurat jest na stronce, wymieniamy. Jedyne, co trzeba zrobić, komentarz pod tym filmem, łapa w górę i będę przeszczęśliwy, jak użyjecie mojego kodu TOM. Więc słyszymy się w następnym odcinku. Wish you luck i do zobaczenia. Nara.